No to otwieramy dodatek do Architektów Zachodniego Królestwa Wiek Rzemieślników. Jak już kiedyś wcześniej wspominałem, jest tutaj kreska jednego z moich ulubionych artystów planszówkowych. No dobra, jest i nasza instrukcja. Prowadzenie, komponenty, przygotowanie, plansza domu gildii, wytwarzanie narzędzi, przykłady par narzędzi i pomocników, a wszystko to zamyka się w jedenastu stronach. Na końcu mamy unikatowe zdolności graczy, nowe budynki. Co tutaj mamy? Planszę gracza. Są one dwie oraz oczywiście są dwustronne. Mamy Giselle oraz Walaryka. Taki trochę nie dzisiejszy. Chyba wczoraj była niezła imprezka. O, coś tutaj pogiętego delikatnie. Pierwsza strona notatnika odpadła. No cóż, przeżyjemy. Starczy na wiele, wiele rozgrywek. Karty pomocy gracza. Plansza domu gildii. Fajna plansza z wypustkami. Nic nam nie będzie się przesuwać. No i trochę znaczników. Rzemieślnicy w sześciu kolorach. Do tego pomarańczowe znaczniki gracza oraz dwudziestu pomarańczowych robotników. Dodatkowe woreczki. Lubimy, lubimy. No i karty. No i w sumie można pochwalić ten kartonowy insercik. Taki niestandardowy. Pudło leci na bok. Otwieramy karty.
Zaczniemy od kart pomocników. Opat, antagonistka, egzekutor, czujka, kieszonkowiec, silnoręki, handlarz. Następnie karty budynków, akademia, łuk, arkada, piwnica, dormitorium, galeria, garnizon, sala narad, probostwo, kolumna, skład. Pojawiły nam się tutaj karty rzemiosła, prezentują się następująco. No i na końcu jedna kartka nakładki czarnego rynku. Jak się Wam podoba ten film, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji oraz jakiejkolwiek reakcji pod tym filmem. Bardzo pomaga to w rozwoju mojego kanału. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie filmu do końca i do następnego!